I już 17 lutego po raz drugi w Ostrołęce Dzień Dawcy Szpiku Kostnego. Tego dnia ponownie Fundacja DKMS Polska będzie prowadziła zapisy do bazy danych potencjalnych dawców szpiku kostnego.
Warto się zarejestrować jako potencjalny dawca, bo niewiele trzeba, żeby uratować ludzkie życie. Nie oddaje się przecież jednej z dwóch nerek, którą się ma. Oddaje się nadmiar komórek macierzystych, szpik, który się pobiera z talerza kości biodrowej, regeneruje się w 1,5 do 2 tygodni maks. Tak naprawdę potrzeba trochę empatii, trochę otwarcia na drugiego człowieka, trochę ciepła w sercu, żeby komuś podarować szansę na nowe życie. Warto.
W Polsce co godzinę stawiana jest komuś diagnoza. Nowotwór krwi, czyli białaczka. Co drugi chory zakwalifikowany do przeszczepienia szpiku od dawcy niespokrewnionego tego dawcy nie znajduje. Im więcej potencjalnych dawców, tym większe szanse na życie dla osób chorych na białaczkę i inne choroby układu krwiotwórczego. Dlatego Fundacja DKMS Polska wraz z Joanną Trościanko i Stowarzyszeniem Mazowieckie Inicjatywy Społeczne przeprowadza Dzień Dawcy, podczas którego wszystkie zdrowe osoby mogą dokonać rejestracji i tym samym powiększyć bazę potencjalnych dawców.
17 lutego będziemy czekać na Państwa w Szkole Języków Obcych Alma Mater od 10 do 19. 10 wolontariuszy pomoże Państwu wypełnić formularze zgłoszeniowe. Panie pielęgniarki z Ostrołęki pobiorą 4 ml krwi. Będzie również lekarz z Ostrołęckiego Szpitala. Po kilku miesiącach od rejestracji otrzymujemy taką kartę, która będzie przypominać nam, że jesteśmy zarejestrowanymi potencjalnymi dawcami szpiku. Na karcie zawarte jest imię, nazwisko oraz numer dawcy. Razem z kartą otrzymacie Państwo takiego puzzla. Ten puzzle jest symbolem dawcy i biorcy. W momencie przeszczepu dochodzi do połączenia takich dwóch idealnie do siebie pasujących puzli. Każdy z nas nosi w sobie lekarstwo na białaczkę. Wystarczy troszeczkę empatii i dobrych chęci, by zarejestrować się jako potencjalny dawca szpiku kostnego i uratować czyjeś życie.
Zarejestrowałem się w bazie potencjalnych dawców szpiku DKMS Polska. Zostałem dawcą. Zrób to i ty, a możesz uratować komuś życie.